Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z Cyberpunka 2077. I tak, już na wstępie zrobimy tą misję dla Billa Jakobskiego.
Nie ma go jeszcze.
I zobaczymy, co wyjdzie.
Trzeba czekać.
Już dawno nie robiliśmy żadnej takiej misji bardziej popularnych. Tylko po prostu zabij tam, zabij to. Dobra, porozmawiajmy z Billem.
No?
Bill Jablonski?
Okada wytłumaczyła ci wszystko?
Tak, mam na kogoś zlecenie.
No właśnie. Ale na kogo?
Nie na kogoś, tylko na mordercę. Nazywa się Joshua Stevenson. Siadaj za kierownicą, porozmawiamy w samochodzie.
Joshua. No dobra. Dasz mi wejść? Wziąć? O, dziękuję. Fajna bryka w środku. Jeb.
Będą go ulicą.
<laughs>
Zaczekamy na ich samochód i pojedziemy za nim. Chcę zobaczyć, jak go rozwalasz.
Dobra.
Dlaczego?
Chcę, żeby się bał, zanim zginie.
No to zaczekajmy na nich.
No właśnie.
Jak masz na imię?
V.
Jestem V.
Powiem ci coś, Vi. Ten skurwysyn zabił kogoś, kogo bardzo kochałem. Nie mogę znieść myśli, że on... Jadą za nimi już!
Czy wszystkie muszą być... Aha, to policja? Serio? Jebu dup.
Pilnuj go, nie może nam zwiać!
No to dajcie mi trochę lepsze auto, a nie takim gratem będę jechać. Jeb, wszyscy we mnie nagle. Wypierdalać. Krzychu jedzie.
Uważaj!
O kurwa! Ja save'a kurwa nie zrobiłem. Chuj, znikły mi auta, co nie? Znikające auta, to jest po prostu petarda w tej grze. Wymuszanie.
Nie możemy go zgubić!
No to lecimy, lecimy, tak. No nie, no podążam cały czas za autem.
Kurwa!
No kurwa, jebane szmaty. Muszą mi tak jeździć.
Zaraz ich dorwiemy. Spokojnie. Nie masz co się martwić, chłopie. Jak mi któryś tutaj nie wymusi, to będziemy za nimi.
Zatrzymaj!
O ja pierdolę.
Kurwa, hamuj, powiedziałem! Wysiadaj, idziemy.
Idziemy. Jak to zabrzmiało.
Trzymaj się blisko mnie, sam to załatwię.
W razie czego ja cię sekuruję tylko.
Zabiję skurwysyna. Jest mój.
Ja se będę lecieć. Tak, tutaj. Patrzcie.
NCPD! Stój gdzie stoisz! Rzuć broni na ziemię!
Chronisz życie mordercy!
Ani kroku dalej, bo zginiesz!
Stójcie! Nie! Nie! Żadnego zabijania!
To mordercy!
Ja też jestem mordercą! Jeśli zastrzelisz tego drugiego, zrywam naszą umowę!
Vasquez!
Jasne. Dajmy się wystrzelać.
Orzesz, kurwa mać.
Wziął, zajebał tego...
Media rzucą się na niego jak sępy.
O chuj.
Pierdalacie!
Jestem gliną, zabieraj stąd tę pierdoloną ciężarówkę!
Wypierdalaj no. Już, w podskokach.
Co?
Mam jechać z wami?
Olga?
Mam jechać z wami?
Mamy
Tak, potrzebujecie.
Chyba cię pojebało.
Jeszcze jedno słowo i dzwonię do wytwórni. To będzie koniec twojej kariery.
Gregor, Mieliśmy próbę zamachu.
No właśnie.
Ci nie zrobi krzywdy.
Tak.
Powiedzmy, że chcecie wynająć.
Jeden trup. Bill Jablonski. Niekarany. Ale sprawdźcie go dokładnie.
Dobra, co tu jest grane?
Oczywiście, tylko nie przysyłajcie radiowozu.
Jak masz na imię?
Pełna dyskrecja.
V.
Ja jestem Joshua Stevenson.
Kurwa, ale się porobiło.
Ale pewnie to wiedziałeś.
Mówiłem ci, sukinsynu, żebyś rzucił broń.
Kim był twój towarzysz?
Trzeba było posłuchać.
Bill Jablonski.
Wynośmy się stąd.
Kojarzysz?
Chłopaki z NCPD posprzątają bałagan.
Tak, kojarzę.
No dobra.
Naucz nas liczyć dni nasze, abyśmy posiedli mądre serce.
Ej, ty jesteś V. Słyszałem o tobie.
Serio?
Nie mogę się odwzajemnić tym samym.
Jest niebezpieczny, nie możemy go zabrać.
Kurwa, nie możemy nikogo.
Chcę mu zaoferować pracę.
Jezu Chryste.
Ja pierdolę.
Gdybym miał popcorn, to właśnie wpierdalałbym go w oczekiwaniu na ciąg dalszy.
<laughs>
Powiesz wreszcie, o co chodzi?
Rachel w jednym ma rację. Nie powinniśmy tu zostać. Jedź z nami.
No dobra.
Opowiem ci wszystko po drodze.
Nie zgadzam się.
To chuj, no to jadę.
Rozumiem, ale nie masz tu nic do powiedzenia.
Chuj, dobra, jebać to.
Nie wiem, o co chodzi, ale jeśli z nimi nie pojedziesz, to już się więcej do ciebie nie odezwę.
Niech będzie. Pojadę z wami.
Ruchy! Już jesteśmy spóźnieni.
Czy zdarzyło ci się kiedyś doświadczyć czegoś, co całkowicie zmieniło twoje życie?
O chuj tu biega. Dobra. Ja już się zgubiłem. Tak, kulka w łeb.
Tak.
Zatem łatwo mnie zrozumiesz. 12 lat temu poszedłem siedzieć za napad z bronią w ręku. Z zimną krwią zastrzeliłem kilkoro ludzi.
No i?
Rozumiesz? Wtedy to dla mnie nic nie znaczyło.
Mhm.
Jednak w więzieniu przejrzałem na oczy i postanowiłem naprawić popełnione błędy.
Olśnienie, kurwa.
Dalej nie rozumiem, dlaczego mi to opowiadasz.
Chcę, żebyś zrozumiał to, co mam zamiar zrobić.
Powiedz wreszcie, czego ode mnie chcesz.
A co masz zamiar zrobić?
Jeśli będziesz mi towarzyszyć przez resztę dnia, zapłacę ci tyle, ile obiecano za moją śmierć.
Aha.
Nie masz żadnych pieniędzy.
Wytwórnia ma i zapłaci.
Ach.
Do końca dnia?
Do końca dnia.
Jeśli coś mi się nie spodoba, to odejdę.
Nikt cię nie będzie zatrzymywał.
No dobra, no. To ruchy.
Niedługo będziemy u Glorii Elachmar.
Dajcie mi chwilę. Muszę się przygotować.
Jeb, kurwa. Co za zjeb. Chuj, cały dzień z nimi? Kurwa, odcinek o jednym kolesiu. Zajebioza po prostu. Dobra, pomijmy tą podróż w pizdu ja was.
Vasquez, pilnuj ich. Ja zostanę w samochodzie. Postaraj się streszczać, mamy napięty grafik.
O ja pierdolę, dobra. No już zmęczenie we mnie przychodzi. No, podążaj za Joshua. Kurwa. W ogóle czemu mam tamte jakiś tam plik? Dobra, to znikło. Z. Dobra, pewnie mi kurwa zaś nie działa przycisk. Przycisk jebańca nie działa. O, otwieraj mi tu te wrota. Czy chce pani kupić Biblię? Nie, nie chcę.
Mamy nakaz, ma pani kupić. <laughs>
Zulejka?
Spóźniłeś się.
Zabrałem po drodze pasażera.
Ktoś z wytwórni?
Nie.
Pamiętasz, o czym pisałaś w ostatnim liście? To właśnie ktoś taki. Vi, poznaj Zulejkę.
Siema, Sulejka.
Miło mi cię poznać.
Jesteś znajomym Stevensona?
To świeża znajomość.
Matka jeszcze nie wróciła. Wejdźcie do środka, zaczekamy na nią.
Namastai.
Pośpieszcie się, zaczekam na was.
No, dawaj.
Wyglądasz, jakby nie uśmiechało ci się czekanie.
Spierdalaj.
Dobra, już idę. Chłopie, weź taki ból, nie bulwersuj się. Masz kurwa do powiedzenia. Co masz do powiedzenia? Uj, dobra. Paczka kart, prezerwatywy w proszku, obraz.
Siadajcie.
Kurwa, ja myślałem, że ona stęka. A tu chuj, ona nie stęka. Jebaństwo, dobra, idę na górę sobie oblukać twoją hawirę. Co ty masz tutaj, chłopie, do pokazania? Holy shit. No dobra. Tak, mogę być bogaty i wszędzie karty zostawiałem. Serio? Dobra, użyjmy, zobaczmy, jakie wiadomości są. Znak Janusza. Ja pierdolę. Widać, że to są jacyś kurde Januszowie. Nosacze jebane. Okej, nosacze tutaj są, więc mamy przejebane. Dobra. Paczka na Allegro.
Dobra, już mogę w końcu dalej toczyć tą tutaj świeżą krew. <laughs> Tutaj mamy prysznic. Kibelek, to jest ten pokój w Harry Pottera. Dobra. Więc tutaj idziemy, siemanko, siemanko, proszę szklankę wody, coś mocniejszego.
Mogę szklankę wody?
O, daj szklankę wody, dobry pomysł.
Do woli.
Ała, musiałem się przesunąć. Jeb kubek w powietrzu. Kurwa, następny jakiś glitch. Ja.
W imię Ojca i Syna i Świętego Ducha.
Kurwa, ta gra jest cała...
Jeden Bóg.
Amen. Tak.
Amen.
Jeden Bóg, pięciu stwórców, dobra.
Zulejka jest siostrą człowieka, którego zabiłem. Gdy odsiadywałem wyrok, napisała do mnie list.
Aha.
Wybaczyła mi morderstwo. Zaczęliśmy korespondować.
Aha, napijmy się. Ciul, to wygląda jak kawa. Woda bez wody.
To dzięki tobie Joshua nawrócił się?
Jej list wszystko zaczął.
Aha.
Straciłam brata, a Bóg dał mi brata.
Aha.
Dawno już nie słyszałem, żeby ktoś mówił o wierze w taki sposób.
Tym bardziej cieszę się, że trafiłeś pod mój dach.
Powiedz Vi, wierzysz, że Bóg istnieje?
Być może istnieje jakaś siła wyższa, ale nigdy nie będziemy wiedzieli na pewno.
No właśnie.
To nie jest wiara, tylko filozofowanie.
Między mną i Zulejką toczy się spór.
Ojoj.
Pomyślałem, że pomożesz go nam rozwiązać.
O nie, na nic takiego nigdy się nie zgodziłam.
What the fuck?
O co chodzi?
Joshua zwariował. Uważa się za Mesjasza i chce się zabić.
Nieprawda. Nie uważam się za Mesjasza.
Bóg nigdy nie oczekiwałby od ciebie samobójstwa.
Aha. A weź se palnij w łeb.
To nie będzie samobójstwo.
Dalej nie wiem, co tu jest grane.
No właśnie.
Gdy Joshua trafił za kratki, gazety pisały o nim na piątej stronie. A kiedy media zwęszyły, że się nawrócił, trafił do telewizji.
Co w tym złego, skoro mogłem dać ludziom świadectwo wiary?
Jak Johnny Bravo. <laughs>
To, że do więzienia zleciały się sępy. Obiecali zamienić mu karę śmierci na śmierć na krzyżu, jeśli w czasie agonii zgodzi się na kręcenie braindance'u.
Co kurwa?
Co chcesz przez to osiągnąć?
Kiedyś Zulejka uczyniła ze mnie dziecko Boże. Teraz kolej, żebym spłacił zaciągnięty dług.
Aha.
Chcę dać świadectwo miłości. Zrozumiałe i dostępne dla wszystkich.
Sorry, ale po prostu mnie rozjebał.
Miłości?
Jeśli istnieje bezwarunkowa miłość, musi istnieć też Bóg. Świat musi przypomnieć sobie o nim na nowo. Chcę dotrzeć do podpiętych do paśnika jamochłonów. Do dzieciaków dorastających w sąsiedztwie opanowanym przez gang. Do kurew z Jig Jig Street i do naćpanych korposów. Do morderców, którzy wierzą, że kurtka z naszywkami może zmienić świat.
Aha.
Do płatnych zabójców. Takich jak ty, Vi. Chcę, żebyś rozumiał, co mam zamiar zrobić.
A idź się powieś.
Matka wróciła do domu.
Ja pierdolę.
Stevensona znam. A ty kim jesteś?
Nazywam się Vi.
Wynoście się z mojego domu.
Ja pierdolę.
Pani El Ahmar, przyjechałem prosić o wybaczenie.
Zamordowałeś mojego syna. Nigdy ci tego nie wybaczę.
Żałuję tego, co zrobiłem.
O chuj.
Wynocha z mojego domu!
Idź już.
Dobra. Dobra.
Wynoście się!
Chodźmy stąd.
Pani El Ahmar, proszę.
Morderco!
Idźcie już.
Chodź do tego.
Moje dziecko.
Chodź do auta, nie pierdol. Żeś przystojny.
Chodźmy do samochodu.
No i co, będę tak czekać pół dnia? Dawaj, chodź. 2000 years later. Jezu, jakie on ma powolne ruchy ten chłop. No i co się dowiedzieliśmy? Że i tak nakręcisz tego braindance'a. Okej. Możemy jechać? Halo? W ogóle to jest... Ten znak wygląda jak ten ze Saints Row 3. Ale to taki no. Easter egg. Je przez płot przejechaliśmy. Dobrze są.
Żałuję, że nie udało mi się porozmawiać z Glorią El Ahmar. Miałem nadzieję, że wybaczy mi.
Pojedziemy coś zjeść.
Rozumiem ją. Ciężko wybaczyć mordercy syna.
Wiadomo było, jak to się skończy.
No właśnie.
Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane.
Ja pierdolę.
Serio chcecie nakręcić braindance z ukrzyżowania?
Serio.
To raczej kontrowersyjny pomysł.
I to bardzo.
Odważny temat zawsze budzi sprzeciw.
Muszę to zrobić. Jeśli ktoś nie wstrząśnie światem, to nic się nie zmieni.
Mhm. Dobra, pominijmy podróż.
Weź Stevensona i zajmijcie dla nas stolik. Chcę zamienić kilka słów z naszym autostopowiczem.
Aha. Dobra. Zobaczymy, co ona chce nam powiedzieć, co chce
Zaczekaj, chcę porozmawiać.
od nas.
Co sądzisz o naszej gwieździe? Mamy mało czasu.
Na pewno jest głęboko wierzący.
Aha.
Jest głęboko pojebany i wiesz co? To nie ma najmniejszego znaczenia.
Jeśli uważasz go za wariata, to dlaczego jest dla ciebie taki ważny?
Kasa.
Ma coś, co w dzisiejszych czasach jest bardzo rzadkie i przez to bardzo cenne. Jest autentyczny. Serio. W swoim obłędzie głęboko wierzy w to, co mówi.
Idealny aktor braindance'ów.
No właśnie.
Tak. I nie można tego spierdolić.
No dobra, no to postaramy się, żeby...
Joshua Stevenson jest dla mojej wytwórni żyłą złota.
A rozmawiamy o tym, ponieważ?
Mieszasz mu w głowie. Sprawiasz, że Stevenson wątpi. Psujesz perfekcyjnego aktora i moją inwestycję.
Aha.
Dlatego zapłacę ci 2 razy więcej, a ty dyskretnie się ulotnisz.
Nie zgadza się.
Nie.
Nie.
Chyba nie zrozumiałeś mojej oferty.
Zrozumiałem. Wejdźmy już do środka.
Nieźle, jak na gównionego złodzieja.
<laughs>
To jak?
Drażnią mnie takie korpoździry.
Gotowy? Jasne, ale lepiej na nią uważaj. Może chcieć się odgryźć.
To znaczy? Jak się odgryzie? Usiądźmy przy stole z PiS. Pa, byłem pierwszy i co?
Jeb się tepnęła.
Znałem wielu takich cwaniaków jak ty. Mnie nie nabierzesz. Nie będziesz miał okazji do ucieczki. Czapa cię nie ominie.
Nikogo nie obchodzą twoje przekonania. Zamów coś dla nas i przy okazji weź głęboki oddech.
Jeb, on nic tam nie ucina, a wpierdala. Dobry jest.
Twardy orzech do zgryzienia z tego Vasqueza.
Prawda.
To perpetuum mobile z jedzeniem.
Jest wierny swoim przekonaniom.
Vasquez jest z gliną z powołania?
Chyba nie.
Urodził się do tej roboty.
Musisz mieć na niego niezłego haka.
Wytwórnia należy do korporacji. W przeciwieństwie do ciebie Vasquez nie chce sobie robić wrogów.
A.
Powiedzcie coś więcej o tym braindance'ie.
No właśnie.
Tytuł? Oczywiście Pasja. To będzie braindance nowej generacji.
Czyli?
Cóż, Stevensona mamy na krótko, więc z nim nakręcimy tylko finał. A resztę dorobimy dublerami i miksem wygenerowanych proceduralnie wrażeń.
Aha.
Wow, myślałem, że to niemożliwe.
Bzdura! Za tym projektem stoi EBM. Mamy technologię i pieniądze. Niedługo aktorzy nie będą nam w ogóle potrzebni.
No właśnie.
To po co wam Josh?
No właśnie, no właśnie.
Syna człowieczego nie da się symulować cyfrowo.
Miałeś w ogóle coś do powiedzenia przy tym projekcie?
Wymusił na scenarzystach pasję według Łukasza, nie Jana, jak chcieli.
Aha.
A, to pewnie ważne dla twojego finału.
Jan jest zbyt surowy i pompatyczny, a Ewangelia Łukasza jest dla takich jak ja. Poza tym u Łukasza Jezus dobrze wie, co go spotka i jest na to gotowy.
Rozumiem.
Chce przekazać światu to, co on.
Co chcesz pokazać światu?
Co chcesz powiedzieć?
Że Chrystus jest miłosierny i wciąż umiera za grzechy świata.
Skończ już z tymi pytaniami.
Mhm. Nawet, że se wszczepy robimy wszystko.
Rachel, wrzuć na luz.
Właśnie, nic o tobie nie wiem. Jak spędzasz wolny czas? Co robisz, żeby się odstresować?
Gówno was to obchodzi.
Pytam poważnie.
Jakie gały.
Medytuję.
Fajnie.
Fajnie. Przy tak stresującej pracy medytacja na pewno pomaga.
Prawdziwy spokój duszy można osiągnąć tylko w Chrystusie.
Wiecie, na czym polega wasz problem?
I z Chrystusem.
Ty po prostu nie potrafisz zrozumieć, że duchowość jest czymś A ty?
To wpierdala bułkę.
Po chuj tu przyszedłeś? Nażreć się na krzywy ryj?
Zejdź ze mnie.
Zejdź ze mnie.
Nie, bo powinieneś stąd wypierdalać. Nie należysz do wycieczki. Żygam już gadaniną o zbawieniu i miłosierdziu. Religia to sztuka manipulacji, tak jak film.
Rachel,
Aha.
Kończymy dzień. Zjesz kolację i będziesz nocował w studiu. A ty spływaj stąd. Przelew przyjdzie niebawem.
żegnaj, Vi. Tak będzie najlepiej.
No dobra. Yo, yo, yo.
Zajebiście to rozegrałeś.
A co ty myślisz o tym wszystkim?
Facet jest pojebany, a korporacja na nim żeruje.
Mam słabość do tego typu ludzi.
Możemy jeszcze długo o tym rozmawiać, ale co to zmieni? Korporacje będą się na takich bogacić, a biednym dalej zostaną mrzonki.
Gdzie się podział Johnny Buntownik?
Powiem ci jedną rzecz. Tamten facet jest prawdziwym buntownikiem.
To w końcu jest zaburzony, czy jest nowym Mesjaszem?
No zdecydujcie się.
Ja jestem zaburzony, ty jesteś zaburzony, cały świat jest w chuj zaburzony. Ale jeśli ktokolwiek może zbawić świat, to właśnie szaleńcy.
Aha.
Bóg istnieje? Jak sądzisz?
O kurwa.
Ale pytanie.
Serio.
Kurwa, o co ci chodzi? Czy naprawdę umarłeś i zmartwychwstałeś? Zastanawiasz się, czy konstrukt może zostać zbawiony?
W ogóle nie myślisz o konsekwencjach bycia konstruktem? Czy tak naprawdę już umarłeś? Czy umrzesz dopiero, gdy wymazana zostanie twoja ostatnia kopia?
Czy pójdę do cyfrowego nieba?
Raczej do cyfrowego piekła. Ale tak. Jeśli istnieje życie po śmierci, to czy Silverhand już jest w zaświatach, a ja rozmawiam z jego epitafią?
Nie myślę o tym. Dla mnie jestem sobą. Nie ma zaświatów i zmartwychwstania. Jest tylko kopiowanie świadomości.
Dobra, no to chodźmy.
To był dziwny dzień. Ale czas wracać do rzeczywistości. Chodź, mamy coś do załatwienia.
No właśnie. Dawaj. Johnny, chodź, idziemy stąd. Bo tu będzie masakra. Dobra. Wychodzimy. I gdzie my w ogóle jesteśmy? Na jakim zadupiu? Ja pierdolę, gdzie oni mnie wyjebali? Kurwa.
Po chuju fest. Dobra. Ale no cóż. Następny odcinek, no to zaczniemy od tego, że będziemy szli tędy, tak? Raz, dwa. Dwa poboczne, trzy poboczne. Te trzy poboczne trzeba będzie zrobić. Raz, dwa, trzy. Tutaj na tym kawałku. Czyli żeby zamknąć Japantown. Ale to dopiero w następnym odcinku, więc to by było na tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia już niebawem. Nie zapomnijcie o łapce w górę, tam na dole komentarz, no i subskrypcja. A dzisiaj taki króciutki odcinek, no tak wyszło. Więc to tyle. Trzymajcie się. Cześć!